Doktorze Jones?
Stać! Kto wy jesteście? Jak żeście tu weszli?
Oto dzielny pies Reksio, a ja się nazywam Kret Kretes. Przybyliśmy tu...
Powiedziałeś Kretes?
Tak mnie zwą.
Słyszałeś, Tomuś?
Jak miałem nie słyszeć, jak słyszałem?
Powiedział Kretes.
Mówię, że słyszałem.
Tomuś, porzuć ten ton.
Tato, prosiłem cię.
Nie teraz, Tomuś.
Czemu tak dziwi was moje imię?
On się pyta czemu. Panowie pozwolą, że się przedstawię.
Chętnie pozwolimy.
Jestem profesor dr Jones, odkrywca tej oto piramidy, a ten tu to mój syn Tomasz. Ale mówcie mu Tomuś.
Błagam, nie mówcie. Au, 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 au. Jak to odkrywca piramidy? Przecież one tu stały od wieków.
W żadnym wypadku. Całkiem niedawno wybraliśmy się z Tomusiem na przechadzkę i nagle bam! Dookoła nas pojawiły się te oto piramidy. No to je odkryliśmy, prawda, synu?
Co prawda, to prawda. Nadal nie rozumiem.
Chcąc rozwikłać tę tajemnicę, rozpoczęliśmy prace wykopaliskowe. No i się dokopaliśmy do tej oto tablicy.
Tata uważa, że to klucz do rozwiązania zagadki. Odczytaliście ją? To chyba hieroglify.
No właśnie, udało nam się odczytać tylko jedno słowo.
Jakie to słowo?
Kretes. To słowo to kretes.
Reksio i Kretes zbaranieli.
Będziemy musieli pomóc im odczytać tę tablicę. A co to jest?
Wygląda na drzwi zamknięte na jakiś zamek szyfrowy. No ale tam też pełno tych hieroglifów. To się nawet nie dotykamy.
Bocian, kwadrat, facet z koszem. Nie, nic nie rozumiem. Profesorze, doktorze, może jakoś wspólnymi siłami odczytamy tę tablicę.
No nie wiem, nikt jak dotąd nie złamał pisma hieroglificznego.
No, ktoś w końcu musi to zrobić. Ja chcę, ja chcę.
Nie żartuj sobie, Tomuś.
Ale tato!
Słuchajcie, mam tu takie coś, taką okrągłą płytę, taką rozetę z kamienia. Gdyby udało się ją odcyfrować, byłbym w stanie odczytać te napisy na tablicy.
To my ją pożyczymy i spróbujemy coś z nią zrobić.
Dobrze.
A mi nie chciałeś jej dać.
Bo byś ją zepsuł, Tomuś, i zgubił.
Tomuś, słuchaj. Tylko nie Tomuś. Tomaszu, nie lubisz swojego imienia? A nie widać? Cała moja rodzina ma wyszukane imiona, a mnie nazwali Tomuś. To zmień imię. Tak zrobię. Mam już nawet kilka pomysłów. Floryda, Kalifornia, New Jersey. New Jersey Jones? Popracuj jeszcze nad tym.
Płyta, płyta, płyta. No i co my mamy z nią zrobić? Chcemy wyjść na miasto.
He, he, proszę okazać notes.
Widzę, że dowcip się panu wyostrzył. Chcemy wyjść na miasto.
He.
Doktorze Jones, możemy dostać notes archeologa?
Proszę, róbcie dużo notatek i szkiców, na pewno się przydadzą.
Notes jest?
A jakże? Nawet już coś w nim narysowałem. Przejście dla archeologów. No proszę, jak tu się zrobiło czysto i elegancko.
Reksio i Kretes wspięli się na dach pobliskiego budynku.
Oho, to miejsce jest strzeżone. Nie wiedzieć czemu. Lepiej nie rzucajmy się w oczy. I do kieszonki. Marny ze mnie hydraulik, ale nawet ja widzę, że w tym zaworze czegoś brakuje. No, mam pomysł, Reksiu. Ty się tam wespnij i kręć tymi linkami od prania, tak bym mógł się przekraść niezauważony. Jak komandos. Au, au! Oby tylko nie odleciał.
Oby tylko nie odleciał. Oby tylko nie odleciał. A to co? Jakieś pokrętło chyba. Oby tylko nie odleciał.
Kretes zainstalował pokrętło i przekręcił zawór.
Oby...
Widzę cię, szczurze, wracaj do nory, bo będę strzelał.
Dobrze, już dobrze, tylko nie szczurze ty żabo. Że niby stąd przyszedłem. <laughs> Oby tylko nie...
Kretes zainstalował pokrętło i przekręcił zawór.
Oby tylko nie od... <clears throat> Mozaika. No trochę mi głupio. Gramofon, gramofon?
Kretes położył płytę na gramofonie i uruchomił urządzenie.
Sowa, sowa, trzy badyle, skarabeusz z krokodylem, pióro, orzeł, pióro rzeka, lew zaryczy, pies zaszczeka.
Ejże! Co tam się dzieje?
Toż to mantra Ibisa. Zaraz, zaraz. Sowa, orzeł zaryczy. Wiem!
Krzyknął Kretes i rozszyfrował zapis hieroglificzny.
To było ostatnie ostrzeżenie! Następnym razem będę strzelał!
No dobrze, dobrze, już stąd idziemy. Czapki z głów, panowie archeologowie.
Ależ nie musicie.
My nie, ale wy tak. <laughs> Oto pies i kret złamali pismo hieroglificzne.
No, mój Tomuś prawie też, ale się strasznie spocił i kazałem mu przerwać.
Dobra, dobra.
Mruknął Kretes, po czym pospiesznie wytłumaczył, jak należy odczytywać hieroglify.
A taka fala to rzeka. A ja myślałem, że fala.
Po chwili wszyscy zgromadzili się wokół fragmentu tajemniczej tablicy.
No to odcyfrowuję. Uwaga. Ja, syn słonia, Amon Kretes. Nie, wróć. Słońca, nie słonia. Ja, syn słońca, Amon Kretes, wyruszam odszukać pradawną ziemię moich przodków, aby poznać ich sekrety podróży w czasie i przestrzeni. I tu się urywa.
No niestety nie odnaleźliśmy pozostałych części tablicy.
Reksiu, słyszałeś to, co ja? Prawda? Podróży w czasie. Au, au, au. To! Szlafrok miał rację, wrócimy do domu, zobaczysz. No dobra, gdzie reszta tej tablicy?
Pewnie głęboko pod ziemią. Zaczęliśmy tu z Tomusiem rozkopywać powolutku.
O matku, to potrwa tygodniami.
Są takie dni w życiu kreta, że jest szczęśliwy, że urodził się kretem. Na przykład dzisiaj. Kopię się i odnajdę zaginione części tablicy.
Tylko ostrożnie, tam może być strasznie.